Witam serdecznie na moim kanale i dzisiaj w tym filmie będzie już całkiem chyba, bo ponieważ nagrywamy sobie przerwę techniczną kanału i kamerowego dla dzieci e, Kreskówki Plus i Gimper Plus. A to jest w Robiku w nocy z osiemnastego na dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku od pięćdziesiąt osiem minut po północy do szóstej rano w nocy z Polsaku na wtorek, w nocy z nagrywam. Od, od trzecia pięćdziesiąt osiem nad ranem do dziesiątej czasu, od czwartej pięćdziesiąt osiem do dziesiątej na czasu Menen. A bez względu to zakończyło się pasma pok pokemonowego G B Plus w Polsce Hyper Plus. Chyba jeżeli reklama Hyundai i Media Expert Black Friday. Skończyło się reklama Gamel Plus, pasmo Kreskówki Plus. Yy, bardziej i ten główny Gamer Plus, yy, Hyper Plus. I jest pół kreskówki Plus, skończyło się pasma G B Plus wcześniej, które bazowane jest Baby Plus, Fitki Plus i Comfort Plus. Nadawane jest już na telewizji analogowej w świecach kapowych. To nagrywam pół trzech kanałów. No ważne tylko, ale ważne, że sposób. Do własnej kreskówki można posłuchać, oglądać bajki takich jak Torrington and Friends, Barbie, Trickham Adventures, Polly Pocket czy Kot Joko, a także Akademia Tańca i Zakupieni z lotu dwadzieścia dziewięć. Dlatego G B Plus to W S L i Hot News, a może Briplay. To jest kultowy program Brwi Terytory, Tadeusz i Miłosza.
Teraz pierwsza w nocy, a Manel te... piąta. O! Mamy plansza z logiem dwa razy loka. Pierwsza to Kreskówki Plus i Gimper Plus. Tak samo jak w Polsce kanału Teletoon Plus i Hyper Plus. No właśnie. To jest przerwa techniczna na plansza z logiem na czarnym tle. No tak. Spojrzymy teraz, jak wygląda naszej tasu. Druga w nocy, a Manel szósta. Trzecia w nocy, a Manel to jest siódma rano. Mamy to czwarta rano, a Manel ósma. Tak samo jak naszego wcześniej już zakończona programu kanału Eutelsat. Dobra, jedziemy do tej. Cofnijmy. To to samo. O! Mado! Mado! Teraz godzina czwarta czterdzieści pięć nad ranem, a Manel ósma czterdzieści pięć rano. Z powrotem na półfolu, przed rozpoczęciem emisji nowego dnia.
I mamy już pół z powodu tem rozpoczęcia emisji. I otóż to. Tak, że przerwa techniczna kanałów Kanał, Kanał Plus, Fikcyjna i Polska. Teraz już, teraz w nocy, w noc miesiącu, w nocy z Polsaku na wtorek. Dobra, zobaczymy teraz, jak to godzina wygląda. O, piąta rano, a mamy dziewiąta. Dobra, zobaczymy teraz, jak wygląda tego nazwać. Teraz już piąta pięćdziesiąt dziewięć, a mamy dziewiąta pięćdziesiąt dziewięć. Spita około godziny szóstej rano, a mamy dziesiąta. Nagrywamy już kanałów Baby Plus na Brybka Mini Mini opuściła się. Jednak którego trzeba zrezolować. Żadne przestępstwa kanałów tej grupy. A tak Kreskówki Plus no spotkania nadawana w emisji nowego dnia. I to co by rzecz robić. Program Trójca. Tercowa. Na. O, rozpoczęcie emisji programu. W wersji z językiem migowym. I tak, skończyło się teraz dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Adios.